Um, elo. Ja chcę, ja mam tylko informację ten. W mojej grze na Robloxie to Baldi's Basics Plus. Y, chcę powiedzieć, że y, to później będzie zmienione w Plus Mode do mojej gry, która będzie się nazywała Baldi's Basics in Cool Things. Um, ale najpierw będę musiał y, ukończyć tego Baldiego Plus, żeby, ta, z- tego, żeby tam y, wsadzić, więc więc nie będzie, nie be, tak szybko, tak szybko nie dostępne to nie będzie tak, taka, nie. I jeszcze, jeszcze ten. Y, ja będę, ja będę robił, mm, znaczy, o, um, nieważne. Mm. Daj suba!